Puławskie Nadleśnictwo włączyło się w ogólnopolską akcję sprzątania lasów zainaugurowaną piętnastego czerwca przez prezydenta Andrzeja Dudę. Jak dużym problemem jest zaśmiecanie terenów leśnych, nie trzeba nikogo przekonywać. Mimo prowadzonych od wielu lat akcji edukacyjnych w tym zakresie, wciąż znajdują się osoby, które bez wahania wyrzucają śmieci, puste opakowania po pożywieniu i napojach, a także wywożą pełne worki z odpadami i zostawiają w najmniej odpowiednim do tego miejscu, czyli w lesie. Nadleśnictwo Puławy i Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości postanowili zaangażować puławską młodzież do uporządkowania lasu w naszym mieście.
Włączyły się do nas dzieci z puławskich szkół, ze szkoły numer cztery i ze szkoły numer jedenaście w Puławach, a także Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości. Właśnie tutaj nas wspierają w tym sprzątaniu. I tak, i będziemy sprzątać las tutaj w okolicy Nadleśnictwa Puławy. Nadleśnictwo Puławy znajduje się na terenie Leśnictwa Wronów i będziemy tutaj sprzątali właśnie ten las. Śmieci są bardzo dużym problemem w lasach w całej Polsce, nie tylko w lasach państwowych, ale w lasach prywatnych. Tak naprawdę lasy państwowe wydają na cel sprzątania lasów ze śmieci bardzo duże kwoty. I tak, żeby to porównać tak ilościowo, to jest to około sto tysięcy metrów sześciennych tych śmieci wywożonych rocznie. I, a kwoty to, to są po prostu miliony wydawane na ten cel. I śmieci jest, są bardzo dużym problemem z racji tego, że bardzo długo się rozkładają. Są też takie śmieci, które zupełnie się nie rozkładają, ale są też tak naprawdę szkodliwe dla zwierząt, bo nawet taka puszka zostawiona po słodkim napoju wabi jakieś pożyteczne żuki, które po prostu już wchodzą do tej puszki zwabione tym smakiem, nie wychodzą stamtąd i giną. Też czasem małe jakieś zwierzęta tak naprawdę wkładają głowy gdzieś do jakichś butelek czy puszek i to powoduje takie no nieprzyjemne właśnie zjawiska w świecie zwierząt, że tak naprawdę nasza taka nieuwaga, nasze zaniedbania powodują, że jakby tą przyrodę niszczymy, nie? Akcje są bardzo potrzebne i to właśnie nie tylko teraz, tak jak właśnie my się spotykamy, ale tak naprawdę możemy cały czas działać. Mamy takie akcje zbierz piątkę z lasu, gdy jesteśmy na, w lesie na spacerze, warto ze sobą wziąć chociaż piątkę śmieci i możemy nominować jakieś osoby, jakieś instytucje, żeby też się włączyły i aktywnie podczas jakiegoś naszego spaceru, gdy jesteśmy w lesie, żeby zebrać jakieś śmieci, które ktoś niestety zostawił, nie? Ci leśni śmieciarze. Ludzie, którzy śmiecą, jeśli nam się uda to odkryć, są karani mandatami i są też na nich nakładane takie sankcje. No ale niestety nie zawsze się nam udaje to odkryć, ale staramy się i też prowadzimy takie właśnie postępowania. Tu już tym zajmuje się Straż Leśna, później to się opiera też o sądy, no ale tak, staramy się to zwalczać, no ale też nie jesteśmy w stanie wszędzie dotrzeć z tym, ale to jest bardzo właśnie duży problem.
Leśni śmieciarze są aktywni cały czas, dlatego akcje sprzątania są bardzo potrzebne. Troska o środowisko odpłaci nam pięknem przyrody i bogactwem fauny i flory okolicznych lasów.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.